Myślę, że nie tylko ja mam czasami odczucie, że moja skóra jest zanieczyszczona, że ma rozszerzone pory, że pojawiają się drobne zmarszczki i dzieje się to między innymi przez zanieczyszczenia, jakie mamy obecnie w powietrzu i przez promieniowanie U V, na które się wystawiamy, i przez stosowanie różnych silnych środków myjących i przez to właśnie nasza skóra zaczyna starzyć się szybciej. Więc jest na to świetne rozwiązanie, które ja znalazłam i którym chciałabym się z Wami podzielić. Jest to produkt, który świetnie sobie radzi właśnie z tym przedwczesnym starzeniem się skóry i złuszcza nasz martwy i suchy naskórek. I to jest taki peeling, który trochę inaczej się stosuje niż zwykły peeling, ale jak się go stosuje, zaraz dokładnie Wam wytłumaczę. Jest to o dziwo dużo prostsze niż stosowanie zwykłego peelingu. Ten peeling złuszcza zewnętrzną warstwę skóry i przyspiesza odnowę komórkową, dzięki czemu cera jest gładsza i ma właśnie zdrowszy wygląd. Po zastosowaniu tego peelingu cera jest bardziej rozświetlona, powierzchnia skóry jest wygładzona, pory wyglądają na mniejsze i są oczyszczone, skóra wygląda tak bardziej świeżo i zdrowo i zmniejsza się nasza szorstkość cery. Peeling stosujemy jeden albo dwa razy w tygodniu wieczorem po oczyszczeniu cery. Nakładamy jedną albo dwie krople peelingu na oczyszczoną cerę i omijamy okolice oczu. Po nałożeniu peelingu nakładamy serum i krem na noc, czyli po prostu stosujemy dalszą pielęgnację i staramy się unikać słońca w czasie stosowania tej kuracji peelingiem albo po prostu stosować filtr U V. Ten peeling to świetny sposób na to, żeby szybko odżywić naszą cerę, żeby po prostu wyglądała pięknie i żebyśmy czuli, że, że ma taki zdrowszy i świeższy wygląd. Ale pamiętajcie, że to jest tylko jeden z pięciu produktów, jakie mamy w serii Proceuticals, czyli w tej bardzo zaawansowanej serii i w zależności od tego, jaki mamy problem z cerą, to możemy wybrać konkretny produkt pod ten problem.